Jest godzina szósta trzydzieści siedem. Witamy w naszym gronie Piotra Semkę.
Publicystę do rzeczy. Dzień dobry.
Godzina szósta, minut trzydzieści, kiedy Republika woła.
Och, widzę, że w śpiewającym nastroju ostatni dzień kampanii wyborczej przed
Kto to pamięta te czasy rezerwy, która tam śpiewała i w ogóle, tak, bo to te melodie w tych chustach właśnie.
w tych chustach, a też, ale
No więc z pewną taką rezerwą odniosę się do <laughs> sytuacji na samym końcu kampanii, bo jest już moment, w którym wszystkie strony dmą w swoje trąby.
Mhm.
To jest tak zwany efekt stu bębnów. No i z tej kakofonii bardzo ciężko coś wyłapać. Firmy sondażowe ogólnie znane są z tego, że połowa sondaży to jest sondaż, który ma aktualnie swojego kandydata podkręcić i, i przekonać wszystkich, że już jest na drodze do zwycięstwa, więc jesteśmy właśnie w takim niełatwym momencie dla komentatora i analityka polityki.
no, niełatwy moment, nie, niełatwy moment, bo w, w, wybuchła, no można powiedzieć, afera rzeczywiście z tym nielegalnym finansowaniem kampanii Rafała Trzaskowskiego. Oni co prawda mówią, że nic z tym nie mieli wspólnego, no ale to Rafał Trzaskowski dawał nagrodę niedawno temu panu Kocjanowi. Jaki to będzie miało wpływ na kampanię wyborczą? Bo jak patrzę na media lewicowe, to one zaklęcie milczą, bardzo głośno milczą w tej sprawie.
No, ta, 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 ta cała sprawa pokazuje, jakie są skutki półtora roku rządów koalicji trzynastego grudnia. Znaczy, to jest sytuacja, w której nie ma zaufania do żadnego e, organu państwowego. E, jest e, wiele przykładów tolerowania albo współpracowania z taką szarą strefą, która się wytworzyła wokół Platformy. Czy to są, czy to sok buraka, czy to jest kot, czy to są ludzie atakujący Jarosława Kaczyńskiego pod pomnikiem smoleńskim, czy to są właśnie takie postacie jak ten dżentelmen z Akcji Demokratycznej, który pełni w całej tej sprawie rolę bardzo podejrzaną, a w tle są jeszcze podejrzana firma z Wiednia, prowadzona przez um, polityka związanego z węgierskim, no tym układem postkomunistycznym, lewicowym. I to są właśnie kanały, którymi obce państwa y, przesyłają do nas y, ogromne pieniądze na czarną propagandę. Mieliśmy próbkę.
Piotrze, Piotrze, jak popatrzeć na ten te, te, te wybuchające co chwila w ostatnim momen- momencie już przed pierwszą turą te afery, to można odnieść wrażenie, że co próbuje uruchomić obóz w cudzysłowie demokratyczny, czyli obóz Trzaskowskiego, co próbuje uruchomić aferę, to się okazuje, że wchodzą na grabie. Uruchomili kamienicę Nawrockiego, to się okazuje, że natychmiast rykoszetem dostają tą, przepraszam, kawalerkę, no właśnie, kawalerkę, to dostają, uruchomią kawalerkę, dostaną kamienicą sześćdziesiąt sześć.
Kawalerkę, nie kamienicę, nie przesadzaj.
Uruchomią NASK, bo to oni przecież pierwsi rozpoczęli hałas wokół NASK-u, że to, że to Rosjanie, a tu za chwilę wychodzi nie Rosjanie, akcja demokratyczna, a tam jeszcze w ogóle gdzieś w tle demokraci.
Że to Rosjanie na...
Jak, jak patrzysz na to, na, na próby uruchamiania tych afer i...
No tak, tylko że, że miejmy gorzką świadomość, że mediów, które powtarzają te ataki na PiS, jest wielokrotnie więcej niż um, tych mediów, które próbują tę sprawę rozwikłać. I tutaj mamy do czynienia z dysproporcją. No, o, dobry przykład. No, dzisiaj Gazeta Wyborcza zamieściła takie rysunkowe e, symbole poszczególnych kandydatów. No i tam Trzaskowski biegnie, a obok jest e, Nawrocki, który ma kulę nogi w postaci domku. To jest bardzo charakterystyczne, że, że rysownik Gazety Wyborczej rysuje Trzaskowskiego jako swobodnego biegacza, który nie ma łańcucha z kamienicą na Marszałkowskiej sześćdziesiąt sześć, a Nawrocki jest przedstawiony jako ktoś, kto jest obciążony. I to,
Piotrze, ale czy to, czy to, co się stało, uprawnia nas do podejrzewania, że możliwe jest powtórzenie tak zwanego rumuńskiego scenariusza, bo tu podobieństwa, podobieństw jest bardzo, bardzo dużo.
ponieważ ekipa Tuska jest zdolna do wszystkiego, co wykazała już wielokrotnie, no to brak zaufania się objawia. Tak, jestem, przypominam cały czas, jesteśmy w sytuacji, w której nie istnieje niesporny organ sądowy, który ma ocenić e, jak, e, ważność wyborów. To oznacza, że Platforma ma zawsze w lufie ostatni nabój w postaci kontrowersji, w której wybuchnie problem polityczny. Platforma zakłada, że ich kandydat wygra, a jeżeli ich kandydat przegra, to będzie wtedy test test, w którym ekipa Tuska wie, że ma za sobą Brukselę, która każdy ich werdykt i każdy ich numer klepnie.
Każdy ich werdykt klepnie.
Natomiast jedyne,
To jest czas na, na
jedyne czego się mogą obawiać, to ostrej reakcji Waszyngtonu. I to jest zasadniczo jedyna nadzieja dla polskiego wyborcy z prawej strony.
No, Amerykanie...
To jest czas na przecinek w tej rozmowie.
Ameryk...
Na przecinek w tej rozmowie. Piotrze, kawki proponujemy w tej chwili, łyczek dobrej kawki. My posłuchamy muzyki i za chwilę wracamy do rozmowy z Piotrem Semką. Szósta czterdzieści sześć na naszych zegarach, a my wracamy do rozmowy z Piotrem Semką, publicystą do rzeczy. Piotrze, o taką rzecz cię chciałem zapytać. Wiesz co, patrzyłem wczoraj na media, na media jednej strony i drugiej strony i miałem wrażenie, że naprawdę no, żyjemy w dwóch różnych światach. Tutaj z jednej strony jest gigantyczna afera, trąbią o tym wszyscy, a po drugiej stronie no, wejdziesz na Onet, wejdziesz na Wyborczą, nic, cisza. W, o dziewiętnastej trzydzieści dziennik, no tam właściwie gdzieś wspomniane przez pięć sekund to, co się dzieje. Tymczasem tamta strona grzeje sprawę pożyczki Karola Nawrockiego i próbuje przykryć tą, tą narracją. Tak obserwowałem, co na kontach się i na X-ie, co Giertych wypisuje lis i tak dalej. Czy masz wrażenie, że to w ogóle jest szansa, żeby te bańki się przebijały? Przy, przy tego typu...
Nie, niestety, niestety nie, ponieważ e, na, na przykład e, zanikł w ogóle już obyczaj e, i to w obie strony zapraszania dziennikarzy z drugiej strony do dyskusji. Ja pamiętam takie czasy, no nie były to dla mnie łatwe, kiedy byłem jeden na trzech takich porankach Dominiki Wielowiejskiej w Tok F M. To zawsze już wtedy wywoływało furię części czytelników Tok F M, którzy zawsze tam pod relacjami z tych debat były wyzwiska, jak możecie tę e, prawacką kanalię e, zapraszać i tak dalej. Ale to się jeszcze trzymało, póki e, była dominacja obozu liberalnego u władzy. Ale w momencie, kiedy do, do władzy doszedł PiS, to przyszła zasada żadnego tam prawaka w tych mediach. Tak samo przecież bywałem w T V N-ie, ale to miało charakter pod tytułem, że to był taki kwiatek u kożucha, że ogólny przekaz był taki, no i dopuszczano jednego śmiesznego ludka prawicowego, który tam się upierał, że, że, że nie jest aż tak źle z prawicą. Ale w momencie, kiedy prawica wygrała w dwa tysiące piętnastym, to się skończyło. No i siłą rzeczy, jeżeli te e, Bo politycy jeszcze chodzą nawzajem. Natomiast publicystów ja już raczej tak nie widzę w obie strony. No i to powoduje, że te bańki zupełnie płyną w innym kierunku.
No właśnie, bo te, te, te prze, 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 przekraczanie tych, tych baniek jest, będzie tym ważniejsze w drugiej turze wyborów, kiedy trzeba pozyskać głosy nie tylko swoje, swoich najwierniejszych zwolenników.
No i jest może...
Jak to może, jak to może wyglądać? Bo Karol Nawrocki, żeby wygrać, no to musi lwią część głosów Sławomira Mentzena pozyskać, tak już zakładając, że, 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 że będzie Trzaskowski i Nawrocki w drugiej turze. No ale również y, y, trzeba liczyć na pewną przynajmniej demobilizację wyborców Szymona Hołowni, Adriana Zandberga, Magdaleny Biejat. Jak to może przebiegać?
No, na to Karol Nawrocki nie ma już wpływu w jakimś stopniu. Na przykład już widać wyraźnie, że na pozycji Wielkiego Czwartego po Trzaskowskim, Nawrockim i Mentzenie wyrasta Adrian Zandberg. On może mieć nawet ponad osiem. Moim zdaniem niedoszacowany jest Grzegorz Braun. To znaczy, moim zdaniem ludzie w ankietach nie chcą się przyznawać, ale jego ten taki e, imidż pewien, moim zdaniem da mu gdzieś około pięć do sześciu procent, tak podejrzewam.
Tu się zgadzam, tak.
E, I e, na, więc na Karol Nawrocki na to, jak demobilizują się wyborcy Zandberga, bo Zandberg już pytany był, czy przekaże w drugiej turze głosy dla Trzaskowskiego i powiedział, że głosy to nie jest torcik wedlowski, który można komuś podarować. To był sygnał albo do tego, żeby, albo do jakichś targów, żeby Zandberg coś dostał, albo do tego, że rzeczywiście Zandberg jest zdeterminowany nie mówić swoim wyborcom, co mają robić w drugiej turze.
No więc
Pytanie jest, pytanie jest takie, jak się zachowa Mentzen, który już wbił raz nóż w plecy Karolowi Nawrockiemu, lub też może nastąpi podział ról, to znaczy, że Mentzen będzie siedział cicho, ale na przykład Bosak powie, że no było jak było, ale jednak zagłosujcie na Trzaskowskiego, bo grozi nam domknięcie układu i wtedy wszyscy się zadusimy w żelaznym uścisku pana Donalda.
i to będą jedne z najciekawszych, z najciekawszych pytań, które trzeba będzie postawić po pierwszej turze wyborów.
E,
Tu musimy stawiać kropkę.
Piotr Semka, publicysta do rzeczy, był, yy, był z nami.
dziękuję.
Dziękujemy bardzo, Piotrze. Życzymy dobrego i pogodnego pomimo tego deszczu za oknem dnia.